Cześć, witajcie. Mamy dzisiaj pamiątkę nawrócenia apostoła Pawła. Jesteśmy też w tygodniu modlitwy o jedność chrześcijan. Chrześcijanie na całym świecie z różnych kościołów modlą się razem i chcą być bliżej siebie tak naprawdę, bo im bliżej jesteśmy siebie, tym bliżej jesteśmy Jezusa. I odwrotnie. Im bliżej tak naprawdę jesteśmy Jezusa, który jest miłością, tym bliżej jesteśmy siebie nawzajem. I właśnie nawrócenie apostoła Pawła pokazuje nam, że Boża łaska często sięga tam, gdzie wydaje nam się, że nie powinna sięgać, albo że jej w ogóle nie ma. W Dziejach Apostolskich czytamy takie słowa. I stało się w czasie drogi, że gdy się zbliżał do Damaszku, olśniła go nagle światłość z nieba. A gdy padł na ziemię, usłyszał głos mówiący do niego: Szawle, Szawle, czemu mnie prześladujesz? I rzekł: Kto jesteś, Panie? A on: Ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. Po tym wydarzeniu Szaweł przestał być Szawłem, a zaczął być apostołem Pawłem. I zaczął głosić dobrą nowinę o miłości Jezusa, o tym, że Jezus pokochał też nawet jego. On sam mówił o sobie, że jest największym ze wszystkich grzeszników. I popatrzcie, kiedy patrzymy na drugiego człowieka, czy potrafimy rozpoznać w nim Jezusa? Szaweł prześladował chrześcijan i w momencie, kiedy, kiedy podróżował do Damaszku, sam Pan Jezus do niego przemówił: czemu mnie prześladujesz? Pan Jezus utożsamia się z chrześcijanami, utożsamia się ze swoimi uczniami, ze swoimi przyjaciółmi, bo On sam powiedział, że nie nazywam was już e, sługami, ale nazywam was przyjaciółmi. E, Bóg jest dobry. I wiecie, pamiątka nawrócenia apostoła Pawła mówi nam bardzo wyraźnie o tym, żeby inaczej patrzeć na siebie, żeby dostrzegać Jezusa tam, gdzie wydaje nam się, że może go nie ma, gdzie wydaje nam się, że ktoś może jest już przekreślony, spisany na straty. E, historia z Dziejów Apostolskich mówi nam, e, że Jezus jest ze swoim Kościołem i że Jezus nie przekreśla nawet Szawła, który nie był dobrym człowiekiem, który trzymał szaty tych, którzy kamienowali Szczepana. Więc pomyśl też o sobie. Bóg ciebie nie przekreśla, Bóg ciebie nie odrzuca, bez względu na to, co przeszedłeś lub przeszłaś. Bóg jest przy tobie i chce twojego serca. Otwórz się na Jego obecność. A jeśli jesteś już przyjacielem Pana Jezusa, jeśli On jest twoim Panem, to spróbuj patrzeć na innych chrześcijan w inny sposób. Spróbuj patrzeć na nich jak na Jezusa.